Witam was serdecznie z tej strony Sid, a to jest kolejny, 10. już odcinek Zagrajmy w Penumbra Przebudzenie. Tak, to prawda, było teraz trochę przerwy, długa przerwa była pomiędzy nagrywaniem filmików, ale to nie było spowodowane przeze mnie, nie miałem po prostu czasu. Kiedy chciałem coś zrobić, no nic nie pozwalało mi wrzucić na internet i tak dalej. Trudno, no. Nie mogłem niestety, ale teraz postaram się już dotrzymywać terminu, czyli jeden odcinek na dzień minimum. Tak, i co teraz robimy? Wracamy do pomieszczenia, pamiętam którego, doskonale tam, gdzie było światło. Tak. Odblokowaliśmy sobie drzwi, więc teraz nie będzie problemu. Z psami też chyba nie musimy się martwić, po prostu przebiegniemy. To mi wydaje się najlepszym pomysłem, tylko nie pamiętam dokładnie trasy. O, to jest mapa, więc z tym też problemu nie będzie. Jesteśmy tu. Ten trzęsienie ziemi do szybu 12, czyli dobra. Ja tu ogarnę mapę i będziemy biegnąć. Muszę przyspieszyć działanie myszki, bo... Tak, ty. Doskonale cię pamiętam, piesku. Okej, tu. I chyba tu. Ojojoj. Nie rzucaj się na mnie, proszę. I teraz są drzwi. My jesteśmy szybcy i wściekli, więc my uciekniemy. Tak. I w ten oto sposób pozbyliśmy się następnego kundla. I gdzie jesteśmy? Tak, jesteśmy tu. Dlaczego tu idziemy? Po prostu znaleźliśmy kartkę z kodem, ale, właśnie, ale, jest jedno ale, pusta kartka. Mam swoje spostrzeżenia, myślę, a nawet wiem, chociaż nie wiem dlaczego wiem, że za tym tam, gdzie pada to dziwne światło, tam znajdę odpowiedź. O, tu jest jeszcze jakaś kartka nieprzeczytana przez nas. Zaginiony pracownik północno-zachodniej kopalni żelaza na Grenlandii dziś od północy uważany jest za zmarłego. Mieszkańcy podejrzewają nieczystą grę. Górnictwo stanowi obecnie największą gałąź przemysłu na Grenlandii, licząca sobie 16 lat północno-zachodnia kopalnia żelaza to stosunkowo nowa część większego kompleksu obejmującego również kopalnię ołowiu, który wzniesiony został na miejscu starej kopalni, później przerobionej na wojskowy bunkier, ostatecznie zamknięty w 1952 roku. Kopalnia żelaza jak dotąd może się poszczycić doskonałymi wynikami. Z naszych informacji wynika, że zaginiony pracownik był młodym robotnikiem i pochodził z kontynentu, najprawdopodobniej z Danii. Władze po obu stronach cieśniny starają się skontaktować z członkami jego rodziny.
Mężczyzna zniknął przed 10 dniami, a sztygar kopalni skorzystał ze swych uprawnień, by uznać go za zmarłego. Decyzja nie została podjęta pochopnie. Wcześniej dokonano pełnego przeszukania kopalni. Dysponując odpowiednim sprzętem i środkami transportu, mężczyzna nie mógłby także przetrwać długo na powierzchni. Choć w ciągu ostatnich lat mieszkańcy Grenlandii stali się mniej przesądni, niektórzy z nich twierdzą, że iż na tej okolicy ciąży klątwa. Przed ponad 40 laty Copenhagen Post opublikował raport wskazujący na wysoką liczbę samobójstw w tym rejonie, jednak badania te nie przyniosły żadnych konkretnych wniosków. Lars Jensen. Jensen, Jensen, a nieważne. Jakoś tak. Straciliśmy około pół minuty. Wchodzimy do tego dziwnego pomieszczenia. Teraz wyciągamy kartkę. Pokazuje się jakiś tekst. Hasło do magazynu 1371. Pamiętajmy, 1371. Może zapisał? Tak, 1371. I którędy teraz? Zapis dokonajmy. Zapisu, aby w razie czego nie musieć ponownie czytać tej kartki. Nic nam się nie stało, więc możemy chyba ruszyć spokojnie w drogę powrotną. Pozwólcie, że przyspieszę. I teraz będziemy szli spokojnie, bo nie mam pojęcia, gdzie mam iść. Przypominam sobie, że chyba gdzieś koło magazynu lub czegoś w tym stylu była. Znajdowały się drzwi z blokadą na zamek ten z kodem, więc tam teraz się skierujemy. Ale spokojnie. Nie będzie to bieg, tak jak przed chwilą. Przepraszam, zgaszę sobie światło. Szczerze powiem, że gra zaleca zgaszanie światła i zmniejszenie gamy. Też to zalecam, ponieważ dodaje to klimatu, a <laughs> paradoksalnie z światłem nie widać. O, bo tak, musimy skierować się prosto w prawo do sekcji C. Czyli pobiegniemy do sekcji C. Tak, tu wilk jest sekcja C. Prawo. Sprint. Sekcja C. Tak. 1, 3, a widzicie, już bym zapomniał hasła 1371. W ten sposób. Wchodzimy dalej i przeszliśmy kolejny poziom, kolejne zagadki rozwiązane. Co czeka nas tym razem? Nie wiem, ale wolę kucnąć. Tak. Już słyszę zwierzaczki. Miłe, przyjazne, chcące nam pomóc zwierzaczki. Idziemy do jeziora, magazyn chemikaliów, spalarnia, czyli ja się skieruję do jeziora.
Ten głód naprawdę zaczyna dawać mi się we znaki. Jak daleko jesteś? Nie możesz być daleko. Jestem uwięziony za kamiennym murem w północno-wschodniej części kopalni. Jak w każdym dramacie, tak i w naszym jest wiele ról, które należy odegrać. Wciel się w naukowca łączącego mikstury, jak i w buntownika siejącego zniszczenie. W poszukiwaniu narzędzi potrzebnych, by mnie oswobodzić, może odkryjesz miejsce mojego ostatniego posiłku. Bądź ostrożny. Lśniące solidne podłoże z wody nie jest aż tak solidne, na jakie wygląda. Prawie pochłonęło biednego Reda w całości. Dawno już odeszli ci dwaj głupcy, co wpadli do mojego królestwa. Chociaż podejrzewam, że nie wrócili tam, skąd przybyli. Tego dnia żarłocznie objadłem się mięsa dwunożnych. Ale przyrzekam, zacząłem ucztę dopiero, gdy stali się zjadliwi. Gdy ulotnił się smród życia, a pozostał tylko słodki zapach rozkładu.
Chory umysłowo kanibal. A może trupojad. Tu będzie pies. Takie swoje wrażenie. Ale dlaczego go nie widzę? Ja cię, kolego, słyszę. I cię, kolego, widzę. Nie uciekniesz mi. O. Zły tekst. Ucieknę ci. Oj, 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 oj. Do czego to doszło, żeby jeden pies potrafił zatrzymać moją całą przygodę, no. Boże, magazyn chemikaliów. Ale lepiej z nim nie zaczynać, tam zaraz tak do magazynu też mieliśmy się bawić w chemika, buntownika i tak dalej, i tak dalej, czyli pewnie z chemikaliów stworzymy sobie miksturę, która zrobi jedno wielkie rozdubudup i coś rozwalimy. Ścianę chyba kryjącą Reda. Tak się teraz zastanawiam, czy ten Red aby nie chce nas zjeść? Co było całkiem możliwe, więc nie wiem, po co ja go szukam. Chociaż zarzekał... Oj, Filip spokojnie zarzekał się, że żywych nie... Oj, idź stąd, sio, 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 sio. Sio. Widzę twój ogon. Stanę, daj spokój. No idź też dalej, no proszę cię, nie rób scen. Nie rób scen. Dzięki. Widzę, że kolega postanowił pomóc mi w nagrywaniu let's playa. Jakiś rodzaj zbiornika. Na razie zostawię to w spokoju. Ajajaj.
Oj. Jezioro Utukaku? Utukaku? Chyba tak. Teraz jestem niewidzialny. Dosłownie niewidzialny taki ten pasek. Mogę stać sobie, odwrócę się. Jestem niewidzialny, nic mi nie grozi. Teraz za to jestem widzialny jak cholera. O, teraz tak średnio. Znaczy póki nie podejdę, to zależy od tej powłoki ekranu. Jeśli ona się powiększy w ten sposób, jesteśmy niewidzialni. No, dla potworków. Oczywiście. Tu jeszcze nic z tym zrobić nie możemy, ale już coś czuję, że będziemy. Okej. Jeziorko. Wchodzimy. Wczytywanie i zapis. O nie, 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 ja lubię takich rzeczy. Boże. Tylko że jeszcze pająka by brakowało. Albo innego diabelstwa. Co to jest? Jest tu stara flara i trochę środków przeciwbólowych. Okej. Testament Joe Freemana. Moje ostatnie myśli 10.10.00. Ja, Joe Freeman, pragnę pozostawić wszystkie moje osobiste rzeczy mojej siostrze May, wiedząc, że zrobi z nich dobry użytek. Zawsze mówiliśmy, że lepiej jest umrzeć młodo, niż nie żyć w ogóle. Wygląda na to, że dostaniemy, czego chcieliśmy. Wiem dość na temat techniki przetrwania, by zdawać sobie sprawę, że nie przeżyję już długo. Johnny, o! Mój drogi przyjacielu, sam nie wiem, lewą nogę mam złamaną w 3 miejscach. Podejrzewam też, że zgruchotałem sobie kość miedniczą. Jono! Jono? John O? Jak go przeczytać? Mniejsza z tym, będę czytał. John O. O, może Jono. Jono poszedł, by poszukać drewna na ognisko. Kiedy wrócił, był bardzo podniecony. Nie wiedziałem, co go tak poruszyło, ale nie zareagowałem. Powinienem był rozpoznać symptomy. Niedługo jego stan się pogorszy. Rzucił się na mnie. Kiedy się odwróciłem, wcisnął mi twarz w śnieg i próbował udusić. Wciąż nie wiem, co takiego znalazł, co go tak rozwścieczyło. Na szczęście dla mnie grunt się obsunął i obaj spadliśmy w dół. Wylądowałem na lodzie i jak najszybciej starałem się wspiąć. I jak najszybciej starałem wspiąć się na stały lód. Miałem w żyłach pełno adrenaliny i nie czułem nawet bólu. Wiedziałem tylko, że nie chcę umierać w lodowatej wodzie. Gdy wpadasz do zamarzniętego jeziora, nie toniesz, po prostu ani nie zamarzasz. Całe ciało drętwieje z zimna, każdy nerw krzyczy, żebyś płynął, ale ciało ci nie pozwala. Powoli zanurzasz się coraz niżej. Ostatni oddech wydałeś już, gdy wpadłeś do wody, ale jeszcze nie toniesz. Twoje ciało wyłącza po kolei wszystkie organy, pozwala ci żyć, karmiąc się resztką sił, które ci zostały. Możesz przeżyć nawet godzinę, unosząc się na wodzie, umierając bardzo, bardzo powoli. Leżę teraz na ziemi, a przemoknięty kombinezon zwolna do niej przymarza. Jono jest na drugim brzegu, martwię się o niego. Z tego co widzę, ma wybity bark, strzaskaną łopatkę i załamany nadgarstek. Nie słyszę, co krzyczy, ale chyba ciągle mruczy do siebie. Próbuję Próbuję lodłomem. Nie wiem, jakim cudem znosi ten ból, ani skąd bierze tyle siły, jednak musiało się z nim stać coś złego. Na szczęście nie może przejść na drugą stronę. Lód załamałby się pod jego ciężarem. Jedyny sposób to rozłożyć swój ciężar równo na dużej powierzchni. A on jest zbyt rozgorączkowany, by to zrobić. Mam we krwi sporo leków, mam też drugą fiolkę środków przeciwbólowych, która załatwi sprawę. Zawsze mówiłem, że wolałbym umrzeć w ekstremalnych warunkach niż odpłynąć we śnie. Chyba jednak nie. Teraz myślę, że wolałbym spokojnie zasnąć niż wykrwawić się na mrozie. Tak, tak. Wzrok miałeś dobry, kolego. Żeby lód nie pęknął, trzeba rozłożyć. Skrzynki się przydadzą? Nie wiem. Tyn, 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 tyn. Ale jest safe one, czyli jest tu bezpiecznie. Dobra, czekaj, skrzyneczko. Wstanę sobie. A nie, ja stoję. Dobra. Dokonamy zapisu, spokojnie. Tak. Teraz, gdy ich używam, czuję, że nie jestem sam. Robi się tu tłoczno, jakbym był tylko jednym z gości. A najdziwniejsze jest to, że znam tych wszystkich ludzi. Skąd ty ich znasz, Filip? Odbija ci już. Odbija ci jak Boga kocha. Słyszę te szepty przecież. Kurde, te szepty denerwują. Wiecie co? Spróbujemy normalnie. Oj, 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 oj. Utopiłem się. <laughs> Ciekawe, naprawdę. Oj, już wpadłem do wody. Ta zagadka będzie lepsza niż mi się wydawało. Dobra. Z tego co wiem, kiedy położyłem tą beczkę, doszedłem dalej. Powiedzmy, że chcę dojść do tej wyspy. Czy to zadziała? <laughs> Nie.
Tak, w ogóle ciekawe, po co ja tam idę? To mnie zastanawia. Ty też pękniesz? Okej, skoro masz taki kaprys, którędy by tu przebiec? Szczerze. Światło za dużo mi teraz nie świeci. Tak, nie jesteś wystarczający się. O! Hehe. Lol, ale to ciężkie. Uuu. Freeman! A, tak, ja chciałem po prostu wymienić uzbrojenie. A, tym się nie da walczyć. Okej, skoro tak działasz w tak banalny sposób, to oddaj mi młotek z te. Okej. Tu chyba wszystko, co tu mogliśmy zdobyć. Więc po prostu ja sobie tędy przeskoczę. Tam nic nie ma. Powrotną drogę, powrotną drogę. Z tego doskoczę. Nie, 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 nie. Dobra, wiecie, tym niemiłym akcentem... O, jesteśmy tu. Zakończę 10. odcinek i w 11. będziemy wracać w drogę powrotną. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie oczywiście, jeśli wam się spodobało, dawajcie głosy na tak, jeśli nie, oszczędźcie głosu. I zapraszam was następnym razem, kiedy no, spróbujemy się stąd wydostać i dalej zwiedzimy pewnie chemikalia, no bo tu nam nic za bardzo nie pozostało, tak. Więc do usłyszenia następnym razem.